Standardowe rozpoznanie, trzy otwory czterometrowe. Obecnie buduje się tutaj osiedle, ale już dwadzieścia trzy lata temu widać było, że obszar przestał być użytkowany rolniczo i nie widać tutaj żadnych niepokojących rzeczy. Jedziemy na miejsce, zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, alozaur, dawaj, do, do palika. Tam, tam na palik kieruj. Jesteśmy na miejscu, jedynka odwiercona tutaj, dwójeczka tam. Jesteśmy przy trójce, pierwszy metr wyjęty. Jest z nami Ala. No i co my tu mamy? No a w sumie niech się młodzież wypowie. Ala, co my tu mamy?
Na początku gleba piaszczysta,
Mhm.
szara, mało wilgotna.
Mhm. A co tam niżej?
Później piasek, trochę żwiru,
Jaki to piasek? Drobny, średni?
taki średni.
Średni mówisz? Dobra. Co tam dalej?
Dalej jest glina
Jaka glina?
piaszczysta,
Mhm. A jaki stan tej gliny?
Hmm. Taki wilgotny.
Znaczy to wilgotność, to mówimy, to wilgotna, to taka mało wilgotna. A jaki stan? Czyli co, wałeczkowanie musimy zrobić, tak?
Mhm.
No dawaj, działaj wałeczkowanie. Kulka wychodzi?
Tak.
No to jedziesz wałeczek. Wychodzi wałeczek?
Za bardzo to nie.
Ale to, to, <laughs> to taką buławę. Musisz go równo roz, rozprowadzić. Dawaj, wychodzi czy nie?
Nie.
Pęka, tak? O, pokaż jeszcze. Pęka, no jeszcze tu sporo grubszy już pęka. Czyli co, jaki tutaj stan wyjdzie?
Kuleczkę zaliczamy, a
No kuleczkę zaliczamy, czyli przy tej glinie to będzie stan taki twardo-plastyczny z plusem, bo tu ja widzę miejscowo ma chęć wyjść. Także uśredniamy w górę. A co tu jeszcze nam na boku się pojawiło? Tutaj zobacz.
piasek gliniasty.
Jaki gliniasty? No gdzie on jest gliniasty? To jest glina, to weź w rękę.
Piasek wilgotny.
No wilgotny, ale to jest piasek średni.
Mhm.
I no tutaj bym powiedział nawet na czubku nawodniony. Eee, a skąd wiesz, że to w ogóle glina piaszczysta?
Tata, serio? Myślisz, że nie umiem odróżnić gliny piaszczystej od y, piasku gliniastego?
Nie wiem. Dobra. Eee, tak, to jest glina piaszczysta.
Yy, co ja tu miałem powiedzieć? A, różnice. Różnice między jedynką. Znaczy, to wygląda tak samo jak w jedyneczce, natomiast w dwójce mieliśmy e, piaski gliniaste, nie gliny piaszczyste, tylko piaski gliniaste w stanie już prawie pod półzwartym dochodzącym. I były tam również przewarstwienia piaskiem średnim, ale kompletnie suche. Czyli wychodzi na to, że to są jakieś niepołączone hydraulicznie soczewki. Dobra, jedziemy głębiej. Tak poniżej pierwszego metru, metra te przewarstwienia piaszczyste kończą się na około metr trzydzieści i wchodzimy w glinę piaszczystą już w stanie typowo twardoplastycznym. W większości tutaj wychodzi jeden wałeczek, nawet chwilami chce wyjść dwa. Czyli jest to w tym punkcie nieco bardziej plastycznie, bo tam mieliśmy piaski gliniaste półzwarte. Tam były też te gliny piaszczyste łamane na piasek gliniasty, ale wychodziła tylko kuleczka. Dobra, jedziemy do czwartego metra. Drugi metr w dół. Mamy tutaj e, przez całość profilu utwory na pograniczu gliny piaszczystej i piasku gliniastego. E, od dwa siedemdziesiąt już wychodzi tylko kuleczka, więc wchodzimy w taki stan twardoplastyczny z plusem. I to jest praktycznie jedno i to samo.
Ugryzłam miskę z kością dla psa.
O, <laughs> tak właśnie mamy. E, co ja gadałem? No, gliny piaszczyste na pograniczu piasków gliniastych w stanie twardoplastycznym z plusem od dwa siedemdziesiąt, powyżej typowy stan twardoplastycznym. No i potwierdziło się to, co myślałem z tymi soczewkami, gdyż tam soczewki piasku były kompletnie suche, tutaj były wilgotne, ale w otworach w żadnym z nich nie mam kompletnie wody do czwartego metra. Podsumowując, warunki są tutaj proste, grunt nośny, same różnice w gruncie są niewielkie, aczkolwiek trzeba zwrócić, jak to często, na porządną hydroizolację, gdyż no i wynieść ten teren, bo tu wszyscy wokoło się już powynosili, więc niedługo będzie tu basen, jeszcze z tej strony się zabudują. A grunty nieprzepuszczalne mieliśmy już na, w otworze numer jeden na trzydziestu centymetrach, także to jest bardzo mały bufor i przy intensywnych deszczach czy roztopach będziemy mieli to część fundamentu cały czas w wodzie.